Siemanko, ja jestem Tritsus i witam was w kolejnym odcinku z naszej serii Jeż na Ferajnie. Jest ze mną e, Dealerek, cześć Karolu, witam na kolejnym odcinku z najlepszej serii na świecie.
Siemaszko!
Siemasz, o, no, no,
Tritsus, słuchaj, jako że partia Bambus wygrała wybory, a ty jesteś naszym konkurentem, to chcemy, stary, na znak tego, że zakupujemy topór wojenny, dać każdemu graczowi Ferajny, między innymi takim opozycjonistom jak ty, proszę bardzo, prezent.
aha.
Na mnie, u mnie na odcinku dałem ci prezent, zapraszam, żebyś go odebrał, stary. Partia Bambus wita ciebie pod no, swoimi rządami.
O, steki, no powiem ci, że
Cały stack steków. Cały stack.
śmierdzi mi to pod, podstępem, stary, jakimś takim, jak mam być szczery.
Znaczy, nie, może to... Nie, nie, spoko, to nie jest podstęp, stary. Jeżeli chcesz mi uwierzyć, czy jeżeli chcesz, stary, to proszę bardzo, oto więcej mięska dla ciebie, żebyś, stary, wiedział, że to nie jest podstęp.
Ale czy to się nie gryzie z twoim światopoglądem, że dajesz steki wszystkim? Przepraszam. Bardzo.
No, jakiś poglądem.
No, dobrze wiesz, o czym mówię. Steki? Mięso jakieś?
Ale to, że nie jem w życiu mięska, to nie znaczy, że w Minecrafcie nie jem.
A Minecraft to nie jest życie dla ciebie?
Minecraft to coś więcej, Ernest. Dobrze o tym wiemy.
A. No, no dobra, nie jestem w stanie z tym dyskutować. Zanim rozpoczniemy na dobry odcinek, to pamiętajcie, żeby sieknąć łapeczkę oraz subskrybować kanał.
Sieknąć!
Tak, bo, bo mam siekierę, stary, w ręku.
Sieknij tą łapę! Sieknij łapę, bo ci sieknę mordę!
Sieknij suba, mordo! No dobra, e, słuchajcie, ostatnio bardzo dużo jakoś nowych osób subskrybuje mój kanał, więc bardzo się cieszę. E, więc dzisiaj mam nadzieję, że będzie...
Ja też subskrybuję, Adriana nie subskrybowałem.
Co? Ale ty subskrybujesz mnie od dwóch lat ponad, Karol, przecież.
Ty?
No tak, serio.
A co dzisiaj będziemy robić, Jerzy Tritsusie?
E, słuchaj, widziałeś moje spa, już jakby sam w sobie projekt mojego spa, dlatego że ono już się dosyć mocno zaczęło rozwijać w końcu.
Nie.
E, w końcu ruszy moja seria doktor Tritsus, jak już będę miał moje spa, e, która będzie na Ferajna T V.
Uuu, a mój Boże.
W ogóle wbijają nowe jakieś odcinki, stary?
Ej, dobra, Tritsus, Tritsus, Tritsus.
No.
E, dla Ferajny T V, no codziennie, stary, codziennie o dwudziestej zero zero.
Tak? Są nowe?
No codziennie.
Serio? To czemu ja o tym nie wiedziałem?
To co, stary, po twoim odcinku kręcimy odcinek twojego show?
Tak, bardzo e, chętnie. No i mm, ogólnie, Karol, ja chciałem także z tobą pogadać o różnego rodzaju niewygodnych faktach na temat twojej partii Bambus.
Elegancko. No, ja chciałem porozmawiać też z tobą o czymś niewygodnym.
No, dawaj, proszę, ty pierwszy w takim razie.
Powiedz mi, Tritsus, czemu, to co to jest, co ty teraz budujesz? Co to jest?
Tritsus Spa.
I to jest pytanie, które nie zadaję ja, tylko zadaję w sumie w imieniu yy, kilku graczy Ferajny, bo w kilka osób się zastanawialiśmy, czemu to musi być tak cholernie brzydkie od spodu.
No, dawaj. Dlatego, że to będzie potem, stary, wyspa. Póki co to jest tylko platforma.
Ale udekorujesz to.
Co?
Nie będzie takie brzydkie zawsze.
No, stary, to będzie taka cała latająca wyspa. Czaisz?
A, no dobra, no okej, okej.
Od spodu będzie takie, to jest koncepcja taka, że to będzie, e, z dołu będzie dół jakby, w, w kształcie tej wyspy, tak jakby ona odle- wyleciała z ziemi nagle.
Okej.
I myślę, że to... Co robisz, Karol?
No muszę wyjść, więc podpaliłem na chwilę.
Możesz e, to jakby rozwalić ręką albo czymkolwiek, tylko nie ogniem, który może przy tick speedzie rozwalić wszystko.
Dobra, już, już. Nie, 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 spokojnie.
Nie, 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 wcale. E, w ogóle wie...
Wszystko jest pod kontrolą.
Wiesz, jak to ma wyglądać, stary? Co?
Tak.
Noż kurde, przyszedł. Ale na szczęście niszczę obsydian w, w dwie sekundy.
No, czy musiałem się podsadzić?
Bo mam super szybkość.
Czymś się musiałem podsadzić, byczku.
No dobra, niech ci będzie. To będzie, stary, takie chińskie sanktuarium jakby, że wiesz, będziesz miał... Zresztą zaraz zobaczysz, bo zbudujemy sobie pierwsze piętro. Dobra, musimy się podzielić jakoś, albo nie. Nie podzielmy się, tylko chodźmy zbierać trochę brzozy, bo jest potrzebna i zaraz ci pokażę, na czym będzie polegało dokładnie Tritsus Spa. Będziesz świadkiem pierwszego piętra.
Okej. Okay.
I mama, papa, psz.
Ale zresztą, w sumie po co spadałem wodą, skoro na moich budkach Feather Falling dwa i Protection trzy, Unbreaking trzy, nic by mi się nie stało.
O, też mam Feather Falling do włożenia w zbrojkę. Czadzik. To jest dobry, dobry update zbroi.
Czadzik. Nie. Flexuję, flexuję ostro na moją zbroję, nie?
Flexujesz w nowych kiksach, stary, na moim odcinku dzisiaj.
<laughs> No.
<laughs>
Mak, zaraz rzucę się i zobaczę, czy przeżyję. Przeżyłem, stary, straciłem tylko cztery serca.
To dużo w sumie. To nie jest tak mało.
No, wiesz.
Cała zbroja. Ej, a zbroja ogranicza upadek ogólnie, czy nie?
No tylko buty.
Tylko buty? Dawniej w Minecrafcie chyba było coś takiego, stary, że gdy spadałeś, to ogólnie w zbroi dostawałeś dużo mniej damage'a, ale tak ogólnie, a nie przez buty.
Tylko buty. Mi się wydaje, że tylko buty.
No nie wiem.
E, nie mam teraz siekierki, stary, ale mam dla ciebie fajny tip, stary.
Generalnie to tylko dieta. No, dawaj.
Chcesz przeżyć fajną przygodę u siebie na spa?
E, tak, bardzo.
Chodź, chodź do twojego spa, chodź do twojego spa.
No, lecimy, dobra.
Okej, i czyli zrobimy tak.
O nie!
Wow! Co się dzieje?
Bratobójcza walka!
Czemu?
Bo siostra zabiła brata.
Czemu? Czemu siostra brata zabiła? Znaczy czemu?
I czemu się tepają?
Ej, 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 bo zbanujemy. Dobra, Tritsus, Tritsus.
No. Ej, ej.
Dobra, stary. Zaufasz mi czy nie?
Bez obelg. Tak.
Zaufasz mi?
Nie ma drugiej osoby na świecie, której tak tobie ufam jak tobie.
Chodź tutaj.
Z wyjątkiem większości osób, które znam.
Chodź, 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 chodź. Chodź, chodź, stary.
No, dawaj. No.
Słuchaj, będziesz musiał, ale teraz zrobić to serio czy nie? To coś powiem.
E, tak.
Okej, stary, zrób tak, żeby nie mieć nic w rączce.
No.
Ja ci dam coś, stary, rzuc-, rzucę ci itemek.
No.
Ty zamknij, czy najpierw zamknij oczy.
No, zamknąłem.
Okej?
Pra- no.
Ale naprawdę czy nie? Czy teraz tylko kła-, znaczy odwróć się, odwróć, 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 odwróć się.
Mam zamknięte w prawdziwym życiu. A do, no dobra. No, dobra.
Odwróć się tutaj i wy-, idź do, pod krawędź, pod krawędź samą.
No.
Yy, I teraz zamknij oczy, naprawdę. Tak serio.
No.
Tak serio zamknąłeś oczy, czy nie?
No. Tak, tak, tak.
Nagrywasz z kamerką, będę to mógł zobaczyć?
Be nie, bez kamerki.
Ale naprawdę zamknij oczy.
E, mogę, stary, ci, mogę ci nagrać na Facebooka w tym momencie.
Okej? Nie, wierzę, wierzę, wierzę ci, wierzę ci, okej. Ufam ci, stary, też.
No.
Wypij to, co ci dałem. Wypij to, co ci dałem.
Dobra.
Okej?
No.
I otwórz oczy.
<laughs>
O kurde! Co jest?
Na moim odcinku to zrobiłem, stary, ostatnio. To jest miksturka powolnego spadania.
O nie.
Wiesz, jakie to jest kozackie?
Fajny w opór. Nic się nie może stać nigdy.
Jak to połączysz ze speedem, jak to połączysz ze speedem, stary, to zwierzę możesz latać wszędzie.
To szybujesz, wiem. Fajny to jest.
To jest epic.
No. Sztos. E, stary, a tak czysto teoretycznie wracając do tego, co się zdarzyło na wyborach, czy powiesz mi po pierwsze, dlate-, dlaczego coś tam Jachimozo pok- pokonało moją partię? I jaki był, i jaki był twój udział w tym, bo mnie wtedy nie było akurat?
<laughs> To... No, powiedziałem, że słuchajcie widzowie, jeżeli do końca wam, do was nie przemawiają nasze postulaty jako Bambus, to głosujcie na coś tam Jachimozo i gwarantujemy, że to jest dobra partia.
Czyli sztucznie wyprzedziłeś, stary, moją partię. Ja widziałem, że ona...
A wyprzedzili w końcu?
Tak!
O, dobrze, <laughs> dobrze.
Ona, stary, miała dużo więcej głosów, a nagle coś się stało, coś zacząłeś gadać na live'ie i nagle moja partia została w tyle.
No bo stary Jachimozo jest dobrym politykiem.
Bardzo mi się przykro zrobiło, stary.
I powiedział wędka dla każdego, stary. Każdy chciał wędkę.
No.
Ja też chcę wędkę.
A pamiętasz może, co mówiłeś, stary, na moim live'ie? Czy, co, co się, stary, zmieniło? W sensie, nie, czemu jednak nie wyrzuciłeś wszystkich z ferajny?
To był mój brat.
Twój brat, zły brat bliźniak.
Był mój brat bliźniak. No.
E,
Ja nie byłem na twoim live nigdy jeszcze w życiu.
byłeś, stary. W sensie, byłeś.
Nigdy nie byłem.
Jestem pewien, jestem tego pewien, że byłeś na moim live'ie.
Nie, nie, nigdy. Nawet nie wiedziałem, że kiedyś zrobiłeś streama. Myślałem, że nie, nie...
Że nie, nie jestem live streamerem. <laughs> No dobra.
Kurczę.
Karol.
Czemu Jakimozianka umarła?
Czemu coś wybuchło, a Jakimozianka umarła?
Czemu?
Zabiłeś Jakimoziankę, stary!
Stary, nie.
To jest stary... O nie!
Nie, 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 nie.
Ej, czemu nie ma... Czy ty zabrałeś pochodnie z mojego korytarza, żeby mi się spawnowały teraz rzeczy? Karol, jesteś złym człowiekiem.
Ale którego korytarza? Stary, muszę wziąć derta. Masz derta?
W sensie, nie chcę cię gnębić, stary, ale...
Ja nie mam łopaty. Czemu masz tu stary dungeon?
No stary, bo zrobiłeś mi dungeon, wskakuj do niego. Idź tutaj, idź tu, idź tu, jesteś...
Nie chcę tu... Sex dungeon Tritsusa, nie chcę tam iść.
Idź tutaj, co? Nie rób tutaj D X T, stary, żadnego.
<laughs> Czekaj, bo muszę mięsko sobie przypalić.
Czemu tutaj się strzelają trzy szkielety ze sobą? Dobra, ja się z nimi nie bawię.
Mówię sex dungeon Tritsus.
Stary, czemu używasz takich słów na moim live'ie? Na moim odcinku, znaczy się.
<laughs> Dobra.
Nie, no. Karol! To nie jest pod kontrolą!
Co jest?
Czemu musisz być...
No właśnie widzę. Gdzie masz derta?
Stary, ty nie jesteś moim prezydentem, stary.
Ja nic nie widzę.
Nie jesteś moim prezydentem, wiesz?
Gdzie jest dirt?
Ej, czy jest prezydent na Ferajnie?
No ja i Doknes razem rządzimy.
Ej, a nie, nie powinno być, stary, tak, że powinna być partia rządząca, a osobno wybierany prezydent?
Nie, stary, u nas to działa inaczej. U nas jest duokracja.
Duokracja. D X dekracja.
To, to, tak to się nazywa, stary, u was. Ja nie chcę ci nic mówić, stary, ale naprawdę nie jesteś niestety moim prezydentem. Ani Doknes, tym bardziej. Doknes nie jest niczyim, chyba. Dobra. Ech. Patrzcie, ludzie, sami.
Jak twój domek to dziura, stary.
No Karol! Przestań robić ciemno!
Twój domek to dziura.
Stary, jedyna dziura... No co jest?
Co jest, stary, no? Czemu na mnie wszystko? Mordo. Halo, Ernest, co jest grane?
Stary...
Nie wkurzaj się.
Stary, nie chcę ci nic mówić, ale naprawdę powinieneś się uspokoić, jak dla mnie. Na tym od...
Ale co ja ci zrobiłem, stary?
Zamurowałeś mój dom, zrobiłeś, że była tutaj masa potworów.
Czemu mówisz, że ja zamurowałem? Jakiegoś Janka? Ta, bo ci zaplanowałem.
Jachimozianka, stary, jest za mała, żeby komukolwiek, nie wiem, przeszkadzać.
Oj, oj, oj. Ja słyszałem, czytałem artykuł o dziecku, który, które było mordercą i to złym.
Pogrążasz się, stary, szczerze mówiąc. Jachimo... A nie, w sumie zabiła swojego brata, nie, pogrążasz się jednak.
No właśnie, więc stary, dzieci są zdolne do strasznych rzeczy, o co mi chodziło.
Dzieci są zdolne do większej ilości rzeczy niż dorośli, stary, bo na przykład e, ich mózg szybciej się rozwija. I ich żołądek, stary, mniej tyje.
Okej. Ale się jest przytulnie, stary, w domku.
U mnie?
Ale, ale do twojej kopalni to już się nie zapuszczał, tak tam ciemno.
Czy byłeś w mojej kopalni i zniszczyłeś, stary? <laughs> Nie. Czemu? Dobra, nie, dobra, nie będę ci pytał, stary. Oddaj, oddam ci tylko twoją buteleczkę. Proszę bardzo. No! Karol, drzwi się zamyka! No kurde. No, o.
Kamieniem, kamieniami rzuciłem.
Dobra, na szczęście moja kusza...
Kamieniami w niego rzuciłem i umarł. <laughs> Znowu się tepił.
E, dobra, czekaj, bo ja bardzo bym chciał skończyć, stary, już moje spa tak ogólnie. To jest moje największe marzenie.
Dobra, trzymajcie się. Dzięki, że byliście do końca odcinka.
Co? Stary, wiesz, że...
Musimy kończyć, kończyć, trzeba kończyć.
Ko- kończyć spa!
Uuu, masz enchantowaną kuszę.
Nie odcinek.
A jaki masz enchant?
Co jest? Czemu on jest taki mały? On jest mniejszy niż... Mam piercing.
A jaki masz enchant na piercing?
No piercing. Tak, i szybkość.
Tak?
I...
A co robi piercing?
Że patrz, zobacz, stary. No, czekaj, nie odsuwaj się. No.
<laughs>
<laughs> No kurde!
No pokaż, no.
<laughs> O, widzisz? I zobacz, i za tobą wyszła strzała i możesz ją zebrać i może to przebić do pięciu mobów.
Wow. A.
Czyli jednym słowem strasznie gówniany, gówniana umiejętność, bo zombie nie chodzą w szeregu, tylko obok siebie.
<laughs> Okej.
Nie, fajne, podoba mi się.
Stary, mówisz tak tylko dlatego, że mi było miło. A ja cenię sobie szczerość. Cenię sobie bolesną prawdę bardziej niż e, piękną prawdę.
To powiedziałem, że twoje spa od dołu wygląda strasznie.
Ale w sensie, akurat to nie jest prawda. W sensie, nie wiem czemu, nie wiem czemu uważacie, że ono będzie takie brzydkie.
Widzowie, piszcie, czy wam się podoba spa od dołu.
Miałem je zmienić, ale Doknes ukradł mi wszystkie rusztowania.
Te rusztowania były do Knesa.
Bo się wywodzą z jego bambusa, tak? Każdy to słyszał, Karol. I chciałem ci powiedzieć, że to jest parszywe, komunistyczne kłamstwo twojej komunistycznej partii.
No właśnie.
Nie uważasz?
Może. I co z tego?
Dobra, e, czekaj, mogę ci pokazać w ogóle, o co chodzi teraz w końcu w Tritsus Spa, dlatego że... Czekaj, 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 dobra.
Uuu.
E, czemu oni się ciągle tepają i cheatują?
Bo oni są orange.
Oni śmierdzą, dlatego. Dobra. Chwila, tutaj musi być dwa i tutaj musi być dwa. Nie, nie, kurde, skopałem już po sekundzie.
Ernest, określiłbyś się jako chwilantrop?
Chwilantrop.
Aha.
Że każdemu chcę pomagać, ale tylko przez chwilę.
Tak.
<laughs> Dokładnie zrozumiałem, o co ci chodzi. To stary, ty jesteś dokładnie chwilantropem. Tak jakby lubisz, stary, pomagać ludziom, ale tylko jednej osobie w jednym czasie i tylko przez chwilę, a nie przez długo.
Czemu? Czemu tak <laughs> mówisz?
Serio, stary, tak wynika z moich obserwacji.
O nie, to jakieś poważne obserwacje.
Na przykład twoja partia Bambus, stary, teraz będzie wszystkim pomagać, ale tylko przez chwilę, a potem zaczniecie trollować i...
Ale wszystkim pomagamy, stary, nie innej osoby, nie tylko tobie, stary. Przecież Kosiemu zrobiłem Ender Chesta, Shendiemu dałem Ender Chesta, wszystkim daję mięsko.
A Kosiemu niby za co, stary?
E, jako powitalny prezent.
Jaki powitalny, stary?
Że się... Komu?
No Kosiemu. Po co, stary, mu jakieś rzeczy w ogóle? On nie gra nawet.
No bo on wró- ale on wrócił wczoraj z dżungli, stary.
No jak?
Nagrał livestream. No on, stary, ma problem z językiem polskim potem. Teraz mówi w języku pant.
Jak? Co? Ja... Co?
Oglądaj, oglądaj Ferajna T V, to zrozumiesz, okej?
To nawet Koshi ma swój program? I może, po, może powiesz mi zaraz, stary, że Shendy ma swój program jakiś?
Okay? Akurat to było w wiadomościach. No dobrze wiesz, że Shendy ma program, <laughs> każdy lubi Shendiego program.
Nie, stary, najlepszy program, jaki powstał, to jest Wjazd na kwadrat, gdzie oprowadzałem cię po domu. Taka jest prawda. Kto się zgadza, niech napisze w komentarzu, że pokój rozkoszy to sztos.
Mm.
Albo nie piszcie dokładnie tego, ale...
No nie.
E, <laughs> no,
<laughs>
<laughs> Bardzo bym się dziwnie czuł, gdyby moja sekcja komentarzy cała to było pokój rozkoszy to sztos. To było dosyć niezręczne, no.
Bardzo niezrozumiałe to by było.
A nie, no nie, niezrozumiałe. Po prostu takie, stare, niestandardowe, ale wielkie umysły, stare, żywią niestandardowe rozwiązania, tak bym powiedział. Chyba. E, dobra, czekaj, stary, zobacz, widziałeś, widziałeś teraz, co się dzieje tutaj, u mnie?
No.
No i zobacz, stary, tutaj to będzie tak, że każdy poziom, ale nie, nie macie tu w ogóle, nie?
No jestem obok spa, wyszedłem po mięsko dla siebie.
A, no dobra, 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 dobra. E, ale mogę ci dać twoje mięsko z powrotem, stary.
Bo ci dałem całe mięsko, ale już jestem obok. Ale nie, bo, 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 bo byś powiedział, o partia bambus daje i zabiera, a kto daje i zabiera, ten się w piekle poniewiera.
Nie, nie. Nie, ten się w, nie, w neterze poniewiera przede wszystkim. To jest pierwsza rzecz, stary. E, dobra, czekaj, bo ja by, bardzo bym chciał zrobić jedną rzecz, ale nie wiem do końca, jak ją zrobić, bo nie mam odpalonego mojego pro, e, projektu, no.
Ej. Tritsus, a co sądzisz o tym, żeby zrobić piosenkę o twoim spa? Bo było Tritsus, Tritsus, o co chodzi w twoim spa? I wtedy ty odpowiadasz.
E, sztos, stary. Możemy się spotkać, jeżeli mi pomożesz zrobić, to bardzo chętnie bym zrobił.
Tritsus, Tritsus, o co chodzi w twoim spa?
Ej, czekaj, wpisałem Minecraft Chinese Spa i zobaczę, stary, co mi wyskoczy teraz.
Ale, ale weź, weź odpowiedz, weź odpowiedz, stary.
E, o co chodzi w twoim spa było?
To jest takie coś. Tritsus, Tritsus, o co chodzi w twoim spa?
E, I stary, jakimś rapem trzeba.
I ty mówisz takim chińskim głosem. Nie, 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 powiesz
W moim spa chodzi o to, że każdy tu swój pokój ma.
O, o, Tritsus, a kto pokój u, ty, u ciebie ma?
Dealer Doknes Jachim Mozo, każdy mieszkać może.
A ty...
Każdy wie, że Tritsus Spa mu już pomoże. <laughs>
Tritsus, Tritsus, o co chodzi w twoim spa?
W moim spa chodzi o to... E, czekaj, nie wiem, nie mam drugiego rymu.
<laughs>
Spa się rymuje z ma, rymuje się ze, ze, ze sra, ale jeszcze...
Wysmarować sobie oko.
Psa? Nie, to też słaby rym. Czekaj, jakiś fajny rym by się przydał, stary, jeszcze do spa. Rymy do spa. Można znaleźć na internecie na przykład. Takie coś.
Spa y, dwa.
Dwa. E, no ale jaki to by miał sens wtedy?
Tritsusa.
E, że każdy spotka tu Tritsusa? To takie na siłę już, jakby.
No jest, na siłę.
No trochę jest właśnie, a nie wiem, ja nie chcę, żeby... Tritsus Spa to jest, stary, wolontaryjne miejsce, gdzie każdy może przyjść sobie odpocząć, każdy może przyjść i się dobrze bawić, spotkać swojego najlepszego zioma, najsławniejszego jeża w Minecraft. Rozumiesz? Tego typu stare rzeczy.
Okej, mi to się podoba.
Minecraft Chinese House, może tak bardziej. Minecraft Chinese House.
Minecraft Chinese Tritsus.
O! Ej, to jest taki sztos, stary, co ludzie tutaj robią. Ja nie mogę. Ale dobra, e, no w opór, stary, w opór.
Ale aż tak?
Dobra, czekaj, dokończę ten, do, ten, to pierwsze piętro tylko i będziemy mogli kończyć już nasz odcineczek właściwie.
O nie.
Chcia-, chciałeś jeszcze, stary. Chciałeś, żeby trwał godzinę, bo nam się fajnie gada.
Ja chciałem, że trwał resztę.
Resztę ferajny.
Chciałem, że trwał resztę. Resztę.
Resztę? Ca-, całą resztę, stary? Żeby trwał? E, dobra, czekaj.
Albo orła.
Ile to może mieć klocków?
R, szka.
Raz, dwa, trzy, cztery... Ra... Kurde, to jest...
Raz, dwa, trzy, cztery, maszerują oficery.
Jak oni, stary, to robią? Czekaj, bo nie mogę, stary, nie mogę wykminić jednej rzeczy. Przyślę ci linka na fejsie, stary, i powiedz, czy kminisz, jak oni układają te schody. Bo chciałem zrobić w tym stylu daszek jakby. Się inspiruję projektem jednym właśnie takim. Tylko że robię bardziej w moim stylu, ale chciałem same te takie różki, stary, jakby zainspirować sobie tym, co jest na internecie. I nie wiem kompletnie, jak to zrobić. Jest bardzo trudne jak dla mnie. Czekaj, jakby to zrobić? To są jakieś... Czekaj. Nie, nie mam pojęcia, ludzie. Wrzucę wam może, nie wiem, linka albo coś w komentarzu, żebyście sobie mogli też zobaczyć. Ale nie mam pojęcia, szczerze mówiąc, jak to można zrobić. No dobra, ale teraz będziemy kończyć nasz odcineczek, mordeczki. Subskrybujcie mój kanał, wszystkie od...
Ej, stary.
No. Co?
Ej, ale zostawili łapkę?
Tak, ale ważne są, ważniejsze są subskrypcje, ludzie. I wszystkie odcinki z tej serii są w karcie w prawym górnym rogu.
A dzwoneczki?
Dzwoneczki są najważniejsze.
Ciekawe, czy dalej działa to, Feder, to twoje falling, nie?
Nie, nie działa. Nie, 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 nie. Mam trzydziesty piąty level, Karol.
No.
Ale twoje działa.
No działa, tak, to prawda.
O. No i git. No to, to było, było na tyle, ludziska. Na razie. Pdż.